Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Raka na listopad dwa tysiące dwudziestego. Takie nietypowe dzisiaj będzie, w nietypowych warunkach. Pierwszy tydzień. Mogą te karty czasem spadać, bo tu takie warunki są, że one muszą być pionowo teraz. Pewnie będą spadać. Dobra, teraz z drugiej strony jeszcze tu dołożymy. Więc mamy księżyc. O, żeby się jeszcze zmieściły. Mamy księżyc, króla pucharów mamy i gwiazdę mamy. Czyli dobrze się składa. Dobrze się składa. Dlaczego? Dlatego, że księżyc to są niejasności, ciemność, tajemnice, niepewność. Czyli tu będziecie niepewni z jakiegoś powodu, będziecie się czegoś obawiać, ale y, rozwiązania mogą przyjść w snach, w jakichś wizjach czasem. Niektórzy mają wizję, niektórzy nie mają, ale przede wszystkim warto by było przyjrzeć się swoim snom i słuchać głosu intuicji. A dobra wiadomość jest taka, że ta ciemność przechodzi w jasność, co jest bardzo dziwne, bo listopad no, nie będzie łatwy na pewno. Już są zapowiadane kolejne restrykcje, więc, ale ja nie będę tu mówić o restrykcjach, bo tu idziecie w stronę gwiazdy, czyli tu jakieś większe nadzieje będą. Będzie też osoba wspierająca, kochająca przy was, ale też będzie kierowanie się emocjami. No właśnie, no bo jak macie ten księżyc, czyli macie to poczucie niepewności, no to jakieś lęki mogą być, mogą być różnego rodzaju emocje i warto będzie się przyjrzeć tym emocjom, po prostu być obserwatorem własnych emocji po to, żeby stwierdzić, jak te emocje na nas oddziałują, jak, czy one nam pomagają, czy nam przeszkadzają, bo jeżeli przeszkadzają, warto by było nad nimi popracować. Jeżeli pomagają, no to fajnie. I tu wygląda, że pewnie w końcu będą pomagać, bo gwiazda jest, czyli perspektywy na przyszłość, możliwość zrealizowania jakiegoś marzenia lub dobra wiadomość może to być. Ogólnie taka, taki jakiś moment, to może być dłuższy moment, bo to jest karta dużych arkan, to także to nie, nie musi być jakiś krótki moment, to może być coś, jakiś dłuższy okres czasu, kiedy będą te perspektywy na przyszłość. Nie lubię używać słowa nadzieja, no ale będą te nadzieje jednak tutaj. To znaczy będzie możliwość realizacji jakichś zamierzeń. Gwiazda w ogóle dobrze wróży miłości, dobrze wróży też życiu zawodowemu, to znaczy pracy i, i każdy, właściwie w każdej dziedzinie życia. Także gwiazda bardzo dobrze tu wygląda. Dobra, to pierwszy tydzień już mamy. Zobaczymy, jaki jest drugi tydzień.
Teraz będzie mi tu spadać na pewno. <laughs> Drugi tydzień rozpoczyna się koniecznością dokonania wyboru. I tutaj potrzeba będzie więcej wiedzy, więc uzupełnić trzeba będzie jakieś informacje, jakieś wiadomości pozyskać po to, żeby łatwiej było tego wyboru dokonać, a przede wszystkim odwołać się do intuicji. Po raz drugi tu mówię o intuicji, bo tam księżyc też, też nakłaniał do tego, żeby odwoływać się do swojego wewnętrznego głosu, tak samo pustelnik. Czyli jeżeli chcemy dokonać wyboru, bo tutaj będzie ta konieczność, że trzeba będzie się na coś zdecydować, to należałoby odwołać się do intuicji, no tak zastanowić się też, bo tu są właściwie dwie karty mówiące o tym, że musicie się nad czymś zastanowić, a idziecie znowu w stronę jasności. O dziwo. I zresztą ten pustelnik, on wcale nie jest ciemny, bo on sobie też oświetla drogę z światłem swojej wiedzy, swojej mądrości wewnętrznej. To jest bardzo ważne. I tutaj znowu idziecie w stronę jasności. No słońce z jednej strony może ostrzegać przed jakąś naiwnością, natomiast w większości przypadków jest to karta dobra, wróżąca dobrze zarówno miłości, jak i każdej innej dziedzinie życia. Czyli po okresie jakimś takim trudniejszym znowu tutaj jasność widać. Jasność widać. To może być też wróżyć jakieś spełnienie. Aha, to może być spełnienie w miłości. Bo na trzeci tydzień macie tego rycerza na białym koniu, czyli ktoś tu do was z ofertą może e, czy przyjechać, czy przyjść, czy pojawić się w jakikolwiek sposób, bo to może być też kontakt taki przez internet. No właśnie, tu, tu idzie w stronę jakiegoś romansu lub no, jakiejś ciekawej znajomości, tylko tak, jakieś zakończenie tu jeszcze jest. Zakończenie jakieś będzie. No może nie być super przyjemne to zakończenie niestety, ale dobra wiadomość jest taka, że jak się coś kończy, no to znowu się otwieramy na coś nowego, a kończy się z reguły to, co ma się skończyć, czyli coś, co nam nie służy. To, to może być w różnych dziedzinach, to może być na przykład zakończenie pracy jakiejś, ale to też otwiera drogę na przyszłość, że możemy coś, coś innego robić. Może to być zakończenie czegoś innego, czy przeprowadzka nawet, no, no róż, różne opcje tutaj są, w każdym razie jakieś zakończenie tu jest. No i co tu mamy dalej? Kolejny tydzień to są pieniądze lub zadowolenie z tego, co posiadamy. Harmonia, poczucie harmonii, zadowolenia. Może być jakiś sukces, niekoniecznie finansowy, chociaż tutaj pokazane są pieniądze, więc w większości przypadków to będzie sukces finansowy, ale dla niektórych to po prostu będzie innego rodzaju sukces i zadowolenie wynikające z czegoś innego. No, no to tutaj mamy bardzo dobrze, bo mamy cesarza jeszcze. A to jednak może być ten sukces materialny, tu widzę, bo aż dwie karty by mówiły, to, to już nie ma żartów. Czyli sukces materialny jakiś, czyli pieniędzy nie powinno brakować, ale jeszcze tą trzecią kartę muszę tu szybko Umiarkowanie, dobra. Umiarkowanie jest też dobrą kartą, czyli bardzo fajnie to wygląda na, na czwarty tydzień. No mimo że listopad ciężki, to tutaj ten czwarty tydzień wygląda bardzo ładnie, bardzo ładnie, bo są pieniądze, jest zadowolenie, jest decyzyjność przede wszystkim. Zadowolenie z siebie też jest. Jest takie poczucie bezpieczeństwa, mimo, mimo że właściwie czasy nie są zbyt bezpieczne. Tu akurat w tym momencie jest poczucie bezpieczeństwa i jest zrównoważenie, harmonia. Też, też tu właściwie te wszystkie trzy karty o tym mówią, że jest to wewnętrzne zrównoważenie, następuje, którego nie było na początku miesiąca pokazanego, bo tam był księżyc, prawda, więc tam, tam była niepewność. Tutaj już jest większa pewność siebie, no nawet duża, nawet duża, bo jest cesarz. Jest harmonia, która powoduje, że no możemy żyć tak, jak chcemy, po prostu przede wszystkim w zadowoleniu, w jakimś takim spokoju wewnętrznym. O, zresztą tam pustelnik też był, zdaje się, nie? Pustelnik też był. Gdzieś tam go chyba widział. O, był pustelnik. Czyli ten spokój wewnętrzny też. Za chwilę mi karty spadną. O. Ten, czyli spokój wewnętrzny też będzie, mimo, mimo że tak się optymistycznie nie zapowiadało. No i teraz ta końcówka. No bo cztery tygodnie to dwadzieścia osiem dni, więc jeszcze ta końcówka. No macie tutaj przede wszystkim zdrowie, tu jest pokazane, poczucie siły, mocy, e, poczucie zadowolenia. Jeżeli będziecie wykonywać jakąś pracę, to będzie się wiązała z, no będzie wynikała z waszego zamiłowania, czyli to będzie praca fajna. Natomiast jeżeli, jeżeli by nie chodziło o pracę, no bo dla każdego inaczej ten potencjał się zrealizuje, jak zwykle. Więc tutaj będzie poczucie takiej siły, panowanie nad emocjami. No właśnie, aż, aż tutaj trzy karty o tym mówią. W zasadzie cztery, no bo tam i cesarz, i, i umiarkowanie jest, i siła jest, czyli moc, to jest karta mocy waszej wewnętrznej. I to się będzie przekładało na sytuację też zewnętrzną, bo jak mamy takie poczucie spokoju i mocy, panujemy nad emocjami, to nam dobrze tutaj się odbije w naszym życiu codziennym. Co będzie największą radością dla osób ze znaku raka w listopadzie? To, na co czekacie, to wy się doczekacie. No faktycznie się doczekacie, bo tam i pieniądze były pokazane i ten spokój taki, uspokojenie takie było pokazane. No tutaj potrzeba owszem jakiejś cierpliwości, bo ta karta mówi o tym, że lekcja cierpliwości też będzie, ale jest, było wcześniej pokazane zdrowie i spokój, także idziecie w... A, tam była jeszcze gwiazda była, <laughs> czyli idziecie w stronę większego zadowolenia, takiej mm, większego optymizmu też, większego optymizmu. No i, i, i cóż, to życzę zdrówka i wszystkiego dobrego, do usłyszenia.